Siema.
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 No siema. Pierdol masz, kurwa, rozjebie ci ojca.
Pokaż, co potrafisz, Joru.
XD Oliwiero. No. Zaraz dildos, kurwa, leci, dildos.
Nie zawsze frajer.
Dildos w twoją matkę leci, wariacie.
Tato!
Tato! Ej, Oliwierek, ile masz latek? Stary idzie do odstrzału jutro, kurwa. Zajebiście.
Został jeden wróg.
Stary idzie do odstrzału.
Ograniczam ich wizję. Wszyscy martwi, a ja wciąż głodna.
Daj ojca, kurwa, do telefonu. Rozpierdalaj. Daj ojca, kurwa. Kartel już, kurwa, jedzie do ciebie, do ojca, kurwa.
Przeładowuję.
Ej, bo on się kręci w kółko.